Cześć, witam Was serdecznie. Po informacji na Facebooku wiecie, że dzisiaj będziemy rozmawiać o ubezpieczeniu podróżnym. Ale żeby nie było nudno, nie będę Was zasypywała dzisiaj zapisami z ogólnych warunków, że to trzeba mieć, bo to już wiecie, że jak wyjeżdżasz na te podróże, te małe i te duże, bez tego nie wyjeżdżasz. Nawet jak jedziesz w polskie góry i będziesz w Czechach, to obowiązkowo jest ubezpieczenie na Czechy, bo tam sprowadzenie z góry jest płatne, nie jak w Polsce bezpłatne. Dzisiaj pokażę Wam takie przykłady szkód, które miały miejsce w tym roku w firmach ubezpieczeniowych. Oczywiście nie będę Wam podawała nazwy, bo jak już mnie znacie na tyle, nie podaję nazwy firm ubezpieczeniowych. Pokażę Wam, jakie to były szkody. Zobaczycie, że one są zwykłe, najzwyklejsze, każdemu mogą się zdarzyć. I jakie były z tym związane koszty, gdyby klient nie miał ubezpieczenia, bo pamiętajcie o jednym, te wszystkie pieniądze, koszty, które są rozpisane na kartkach, klient nie zapłacił ani złotówki, zapłacił przy polisie, a gdyby jej nie miał, to te pieniądze, o których ja Wam zaraz powiem, by musiał wypłacić z własnej kieszeni, a jak zobaczycie, no niektóre są naprawdę zawrotne. Najpierw jedna firma, to rozmawiałam z moją przesympatyczną menadżerką i już Wam mówię. Szwajcaria. Szwajcaria, wiadomo, jest to kraj no nie tani, tak? Więc rozumiem, że będą wysokie koszty, aczkolwiek tutaj tak. Była choroba przewlekła, zaznaczona, bo to trzeba pamiętać, że jak ma się chorobę przewlekłą, bierze się ubezpieczenie, należy wspomnieć, że ma się chorobę przewlekłą, bo inaczej firma ubezpieczeniowa może nie wypłacić odszkodowania, bo nie wiedziała, jakie bierze ryzyko na siebie. Wystąpiła wysypka, na tym polegała ta choroba przewlekła, badanie laboratoryjne i konsultacja lekarza, gdzie została wypisana recepta na maść. Jesteście gotowi? 2200 euro. Szwajcaria. Rozumiem? Drogi kraj, tak? 2200 euro. Euro teraz stoi coś 4, coś liczmy dla równego 4, 9000, tak? Przez to, że wysypka, która jest chorobą przewlekłą, wystąpiła u dziecka. To jest akurat u dziecka. Turcja. No, dosyć znany kierunek obecnie. Sporo ludzi. Turcja. Nie? Tu jest Turcja. Sporo ludzi teraz wyjeżdża, jest to dosyć tani dla nas kierunek wyjazdu, tak mi się wydaje. Rozlanie woreczka żółciowego, czyli operacja musi być. To każdemu może się trafić, słuchajcie, to nie jest tak, że to nikomu, każdy z nas ma woreczek żółciowy, chcąc nie chcąc. Jesteście gotowi?
43 tysiące euro. Więc wiecie, tak patrząc nawet, to tak 170-180 tysięcy. Turcja nie jest jakimś krajem, wiecie, bardzo drogim w porównaniu do Szwajcarii. Ale 43 tysiące euro to są wszystko szkody, słuchajcie, z tego roku, żeby była jasność, tak? Kolejny przykład chyba sprzed miesiąca. Córka agentki pojechała też akurat do Szwajcarii na jakiś tam wypad taki Erasmus, coś takiego. I tak, zostało wykonane badanie na Helicobacter, została wykonana teleporada i wizyta potem tak czy inaczej lekarza była potrzebna. Wiecie, zwykły ból brzucha, każdemu się zdarzy. No to znowu robimy Szwajcarię. Koszt wyniósł 337 franków szwajcarskich. Policzyłam, że na dzisiaj frank szwajcarski jest 4,47, czyli 1506 zł 39 groszy. Kurde, 1500? Że chciałoby się rzec, niedużo, nie? No, ale jak się wyjeżdża na wczasy, to już, że tak powiem, pieniędzy już nie ma. A takie ubezpieczenia naprawdę to nie są duże pieniądze. Jeśli, przepraszam za szczerość, ale jeśli cię stać na wyjazd za 20-30 tysięcy złotych, czy naprawdę te paręset złotych, typu 200, 300, 500 przy dalekich kierunkach, czy to naprawdę aż tak dużo? A potem, wiecie, są zbiórki na Facebooku i już nie powiem, co na ten temat myślę. Bo ja na pewno nie jestem z tych, które tam płaci, bo uważam, że każdy z nas ma możliwość wzięcia takiego ubezpieczenia. To naprawdę nie są duże pieniądze. Nie chcesz na to przeznaczyć 1000 złotych? Nie musisz. Powiedz to mi, czy tam innemu agentowi. Zmniejsz sumę ubezpieczenia, ale sobie cokolwiek weź. Jedna firma ubezpieczeniowa, jedna z moich ulubionych, koszty transportu medycznego, zaraz Wam podam przykład, ma jako oddzielny produkt 10 milionów złotych. I zaraz zobaczycie, że czasami jest ona mała. Zależy gdzie. Kolejne firmy ubezpieczeniowe, które również mi dały swoje przykłady z tego roku, bo też o to prosiłam, więc Wam mówię. Azja, Kambodża. Coraz więcej ludzi wyjeżdża do Azji. To nie jest tak, że to jest już kierunek daleki, za odległy. Nie, ludzie coraz częściej chcą to wziąć. I teraz tak. Do lokalnego szpitala trafił jeden z klientów we wstrząsie kardiogennym. Jego stan był tak ciężki, że konieczne okazało się leczenie w specjalistycznej placówce w Bangkoku.
Ta firma ubezpieczeniowa zorganizowała i opłaciła pilny transport specjalnym samolotem medycznym, bo to wiecie, to nie wsiadasz normalnie do Ryanaira i se lecisz, no nie, to musi być specjalny air ambulance, tak? Przeprowadzono operację, a po kilku dniach stan kliniczny się znacznie poprawił. Kolejnym krokiem musiał być powrót poszkodowanego do Polski w asyście lekarza specjalizującego się w anestezjologii i intensywnej terapii. Po wylądowaniu w kraju klient został przewieziony do specjalistycznego szpitala kardiologicznego w celu kontynuacji dalszego leczenia. I teraz uwaga. Azja. Żeby pokazać Wam, bo tu mam też ile klient zapłacił. Na 23 dni wykupił ubezpieczenie i za to zapłacił 303 zł. Zapamiętajcie to, tak? A teraz tak. Koszty leczenia szpitalnego to będą ceny już w złotówkach. 355 tysięcy. Koszt tego transportu medycznego Air Ambulance, słuchajcie, to nie jest jak taksówka 5 zł. I powrót z powrotem do Polski w asyście lekarza. Nie liczyłam tego, ale tu jest, mamy 100, 400, myślę, że 500 tysięcy. I teraz wracamy do kwoty, którą klient zapłacił. 303 zł. 500 tysięcy. I teraz, czy naprawdę musimy jeszcze tłumaczyć równowagę tego wszystkiego? No, chyba raczej. Kolejny przykład z tej samej firmy, to już też kierunek bardzo bliski, Egipt. Też byłam ciepło, zależy ile to jest. I teraz tak, rodzice z dwójką dzieci wybrali się na 14 dni do atrakcyjnego hotelu z akwaparkiem w Egipcie. Siódmego dnia pobytu podczas zjeżdżalni na pontonach, któż tego z dziećmi nie robi na wczasach? Mama z synkiem wypadli na ostatnim zakręcie z rynny. Maluch doznał poważnych ran głowy i wstrząsu mózgu. Mama z kolei złamała 2 żebra oraz obojczyk. Chłopiec był w szpitalu 3 dni. Wykonano u niego tomograf, tak? Mamie udzielono niezwłocznej pomocy ze złamaniem i wykonano niezbędne badania. W związku z tym wypadkiem stan zdrowia nie pozwolił na kontynuowanie wycieczki, więc stracili 7 dni pobytu, które jeszcze mieli przed sobą. Teraz, żeby Was nie zanudzać, ile to wszystko trwało i w ogóle. Czy ja tutaj widzę, ile oni zapłacili? Nie mam niestety tego, ale podejrzewam, że koszt również nie był... A, przepraszam, koszt zakupu tego ubezpieczenia dla 4 osób na 14 dni 1330 zł, czyli mieli na wypasie, bo widzę, że mieli najszerszy zakres, jeśli chodzi o tą firmę ubezpieczeniową. I teraz tak.
Transport medyczny mamy i dziecka. To jest w złotówkach. Sam transport. Jeszcze nie jesteśmy w szpitalu. 16 tysięcy. Zwrot kosztów za niewykorzystane wakacje. Więc wakacje się zwróciły. Koszt rodziny, powrót do Polski musiał być specjalny. I koszty leczenia w Polsce 5,6, bo tam też są zwroty artykułów medycznych, które się kupuje, tak? Koszty leczenia, wiecie, no 60 tysięcy dużo, niedużo, no w końcu każdy ma takie pieniądze na koncie, nie? Więc wiecie. Zaznaczam, że oni zapłacili akurat za tą polisę sporo, bo 1330 zł, porównując tutaj Azję, gdzie klient miał na pewno nie najszerszy. Tutaj rodzina zadbała o siebie, tak? Za 1300 zł dostali zwrot za wycieczkę, za tą niewykorzystaną, nie płacili 60 tysięcy i pozostałe inne, bo tu jest ile? Tu myślę, że jest około 100, ponad 92 tysiące, tak? Tyle firma ubezpieczeniowa pokryła kosztów za firmę. Nie będę zadawała kolejny raz pytania, czy warto. Ostatnia firma, którą mam, tutaj akurat fajnie mi zrobili, bo pamiętajcie, że ubezpieczenie podróżne to nie jest tylko jak się coś ci stanie, tak? To jest również jak ukradną ci bagaż, to jest również OC w życiu prywatnym, jeśli gdzieś coś tam zrobisz, następstwa nieszczęśliwych wypadków. I teraz tak, przykład właśnie tej pomocy medycznej. Zakażenie bakterią, niewydolność wielonarządowa, szkoda na terenie USA. Oho. USA ogólnie jest bardzo drogie. To wiecie, że w Stanach nie ma tak naprawdę publicznej opieki medycznej. Tam jest tylko i wyłącznie prywatna, jeśli chcesz leczyć, tak? Pacjent w stanie krytycznym, pobyt stały na oddziale intensywnej terapii przez okres 2 miesięcy, transport powrotny do Polski w asyście ratownika medycznego. No to powiem Wam tak. Koszty leczenia bez transportu za te 2 miesiące, jesteście gotowi? Zrobię Wam w cyfrach całości, bo mogłabym to skrócić. 2 miliony 800. Transport 52 tysiące. To już pikuś, nie? W porównaniu do tego 2,8 miliona. Nie jest napisane tutaj, ile klient zapłacił. Znając tą firmę, która ma najwyższy zakres, jeśli chodzi o sumę ubezpieczenia i na tego, myślę, że zapłacił około 1,5 do 2 tysięcy. Ale by zapłacił 2,8. Oni by go, uwierzcie mi, nie wypuścili. Stany tak pilnują. Moja klientka tak samo była po roku czasu, dostała kolejną fakturę niezapłaconą ze Stanów i ona musi. Oni wyszarpią. Trzeba zapłacić. 2,8 miliona.
Kolejny opis. Poszkodowany podczas pracy w Niemczech, tyle Polaków jest w Niemczech, który pracuje, został przygnieciony przez leżący na palecie towar. Złamanie kręgów, złamanie żebra. I teraz tak. Odszkodowanie za to NNW w związku, że został uwzględniony trwały uszczerbek, 60 tysięcy. Te ubezpieczenia są tanie, bo ja mojemu znajomemu robię ubezpieczenie na wyjazdy na pracę do Niemiec. Naprawdę, on za miesiąc czasu płaci niecałe 200 zł, naprawdę na wypasie. I bagaż, czteroosobowa rodzina, samochodem do Francji. Podziwiam wszystkich takie osoby, nie nazywając tego inaczej. Sprawcy wybili szyby w aucie poszkodowanego, rozkradając znajdujące się tam bagaże. Suma ubezpieczenia dla każdego na bagaż było 5 tysięcy, tak się robi standardowo. Wypłaciła firma ubezpieczeniowa prawie 16 tysięcy za bagaż, tak? Bo tam jest jeszcze udział własny. Więc teraz zostawię Was na koniec z tymi cyframi, żebyście zapamiętali jedno. Wyjeżdżasz, ubezpiecz się. Nie ma innej opcji. A teraz co? Życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć.